Słuchajcie, jest pierwsza rybka. Jest pierwsza rybka na plik białych. Słuchajcie, ale potężne brani. Obejrzcie, co się dzieje. Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Godzina ósma rano, melduję się na rzyce. Na tym stanowisku tutaj co go na jesień robił. I pomału będziemy próbowali coś tutaj złowić. Słuchajcie, dwa federki dzisiaj. Troszkę gałęzie tutaj porosły. No ale to nic, jakoś se tu poradza. Także nie przedłużając, zapraszam was na film. Życzę wam miłego oglądania. A już zaciupuję wędki i pokazuję wam, jak to tu wygląda. Tak, słuchajcie, pierwsza wędka leci na taką małą rasówkę. Jak widzicie, koszyczek sześćdziesięciogramowy, myślę, że mi tutaj styknie. I robimy rzut. I robimy rzut, słuchajcie, tutaj pod brzeg. Daleko nie będę rzucał. Muszę na drugi raz tutaj zacząć brać te moje wędki dwa czterdzieści, te karpiówki, słuchajcie, bo, bo z trzy sześćdziesiąt tutaj nie węda nad tymi drzewami. Zaciepujemy drugą wędkę. Tak, słuchajcie, na drugą wędkę plik białych. I tak samo to poleci do wody. Tą wędką myślę, że zaciepna, bo tutaj mam trzy trzydzieści długości. Cyk. I czekamy, słuchajcie, na pierwsze brani. Jak widzicie, tutaj te gałęzie nad głową troszkę zawadzają, żeby wędką trzy sześćdziesiąt siedmić. Ale to nic, bo po to, że chcę kupił te moje karpioweczki dwa czterdzieści długi, że właśnie tutaj będę ustawiał. Inny muszę te miejsce tutaj bardziej poszerzyć, bo po zimie się troszkę zmieniło, słuchajcie. Jak musiałaby troszkę lekko woda wysoko. O tu tak ledwo co siedza, muszę to tu bardziej skopać, żeby łóżko wlazło, że w razie co na nocka pójdzie pojechać. No i co? Tak że godą. Jedna na białe, jedna na gnojki. I czekamy pora godzin czasu. Obejrzymy, czy uda się coś złowić na życe.
Słuchajcie, jest pierwsza rybka. Jest pierwsza rybka na plik białych. I mam karasia, słuchajcie. Muszę tutaj schodki poprawić, słuchajcie, bo tu <laughs> ledwo co umiem zleźć. Jest taki pierwszy karaś na plik białych, słuchajcie, z rzyki. Coś się zaczyna dziać. Ryba się zaczyna ruszać na tej rzyce. Już go wypuszczę nazad do wody. Tak, słuchajcie, i robimy rzut po drugą ryba. Słuchajcie, powiem wam, że aż jak w szoku, że tak szybko udało mi się karasia złowić i w ogóle coś złowić na rzyce, bo ostatnio jakże był, to po prostu jeszcze bez brań było, ale też była woda wysoko. No i tutaj na tym miejscu już się coś zaczyna dziać. Jakieś spławy, wam powiem, takie drobnice, by małe klynie pod powierzchnią też chodziły. Także Jerzek dobrej myśli, że jeszcze uda się jakoś rybka dzisiaj wyciągnąć. Póki co pokażę wam moje przynęty, na które dzisiaj chytam. Słuchajcie, tu sobie ładnie chodzą białe robaczki, jak widzicie. Lekko poddipowane. Tutaj, słuchajcie, mam małe rosówki z gnojeczkami. I tak testuję te dwie wędki. Następny raz jak tu przyjada, to już myślę, że będę miał bardziej tutaj skopane, słuchajcie, że już tutaj bardziej po prostu wejda ze stołkiem i se fajnie siedna. No i na drugi raz wędka na pelecik na pewno poleci, jedna na białe standardowo i spróbujemy złowić jakiegoś karpia. Póki co nie ma wykluczone, że dzisiaj żadnego nie złowię, ale bardziej bych liczył tutaj na pelecik właśnie, że, że ten kaper podejdzie. Także co, słuchajcie, no czekamy, czekamy na brani, zaraz ta jedna wędka jeszcze przyciepia i obejrzymy, co się będzie dalej działo.
Słuchajcie, pokażę wam teraz takie koszyczki, bardziej ciężarek koszyczek, o, na, na rzyka, który żech zaczął teraz stosować właśnie w tym roku. Już wam pokazuję. Są to takie ciężarki. Są to takie ciężarki, słuchajcie. To czerwone to jest oklejona pasta. W środku tego ciężarka W środku tego ciężarka po prostu jest taka siatka, jak widzicie, że idzie fajnie okleić czy zanęta, czy po prostu jakiś, jakoś pasta, tak jak ja mam oklejoną pasta w tym właśnie koszyczku, jak widzicie. No i na koniec tu mam plik białych i tak łowia. Zakładam świeże robaki, słuchajcie, i leci zestaw do wody. Taki właśnie te koszyczki, jeszcze raz wam pokazuję. Dzisiaj akurat stosuję tutaj sześćdziesięciogramowy, na drugiej wędce mam normalny koszyk zanętowy i po prostu tak to trzymia. A te se testuję, bo bardzo fajne są. Także ciepia tak jak godą wędka i czekamy, może uda się jeszcze coś dołowić. Słuchajcie, ale potężne brani. Obejrzcie, co się dzieje. Nie wiem, co to jest za ryba, ale muszę tam zleźć na dół, już ją holować. Nie wiem, słuchajcie, jeszcze co to jest, ale małe to nie ma i na pewno nie karaś. Atomowe brani, słuchajcie, atomowe. Jest brzana pierwsza w tym roku, słuchajcie, jest brzana, już się pokazała.
Ale piękno. Piękno brzana, słuchajcie. Pierwsza moja w tym roku. Elegancko. Tak w granicach, mu powiem, pięćdziesięciu pięciu do pięćdziesięciu centymetrów. Już ją wypuszczą nazad do wody. Szybkie zdjęcie. I może uda się jeszcze coś złowić. Słuchajcie, już ją wypuszczą. Płyń. Tak, słuchajcie, jak widzieliście przed chwilą, konkretno brzana udało się wyciągnąć. Wędki nazad zarzucone, posiedzę jeszcze jakieś pół godziny, słuchajcie, i się będę pakował do domu. Jak na pierwszy wypad na te miejsce w tym roku, to wam powiem, że po prostu efekty są zarąbiste, bo i karasia, i brzana. Nie liczyłem po prostu, że, że coś złowia, ale jakże przyjął, jakieś spławy się już robiły, także go do rzeka chyba ożyła i może uda się jakoś ryba wyciągnąć. No i co, słuchajcie, przyciepna jeszcze jedna wędka, ta druga leży. No i posiedza te pół godzinki, się będę pomału pakował do chałupy. Tak, no, mój czas nad rzeką dobiegł końca. Słuchajcie, dzisiaj no miałem czasu trzy godziny posiedzieć. Niestety, muszę się pakować do domu, bo trzeba jechać po córka do przedszkola. Ale następnym razem, słuchajcie, myślę, że trochę dłużej uda mi się posiedzieć, także jeżeli wam się film podobał, zostawcie łapa w górę, subskrypcja, piszcie komentarze i widzimy się w następnym filmie. Pozdrowionka, na razie.